Witam was w kolejnym odcinku z cyklu The Stanley Parable. Wiem, że od jakiegoś czasu nie uploadowałem nic, ale miałem niestety problemy na uczelni, więc będziecie mi musieli wybaczyć. Teraz powinienem uploadować coś więcej. Jeżeli macie jakieś pomysły, no to piszcie w komentarzach, jeżeli chcielibyście zacząć jakąś konkretną grę. No nie mam wszystkich gier, ale no jak każdy, no nie każdy ma wszystko, ale no jak będziecie chcieli coś, to na pewno będę wrzucał. Myślałem właśnie, żeby sobie pograć trochę w Hotline Miami i to ponagrywać. Teraz będę też grał trochę na pewno w Hearthstone'a, bo dostałem klucz do bety, więc pewnie wrzucę parę gier. Na razie nie za bardzo, nie gram zbyt dobrze, ale na pewno jeżeli wy nie macie, a jesteście zainteresowani, no to na pewno wam się spodoba. Znaczy na pewno, mam nadzieję. Taki to miał, chciałem zrobić krótki filmik z update'em. Dlaczego nie uploadowałem ostatnio, chociaż tak nie mam zbyt wielu subskrybentów, ale może i chociaż jedna osoba z was czekała na następny filmik, więc w każdym bądź razie przepraszam. Chciałem zrobić krótki filmik z update'em, <clears throat> później wrzucę dłuższy filmik i pomyślałem, że moglibyśmy zrobić właśnie achievement, który jest do zrobienia. On nie wiem ile trwa, nie robiłem go, więc zacznijmy.
Stanley decided to go to the meeting room to check on his co-workers.
Niech powie, co ma powiedzieć.
He never functioned well by himself and constantly needed support and guidance from others, so the thought of total solitude was terrifying to him.
I achievement, który trzeba zrobić, to zapukać 5 razy w pokój 430, ale jak możecie się domyślić, nie wiem, jak wygląda to dokładnie, ale na pewno nie jest to aż tak proste, jak jest napisane, więc zapukajmy.
Oh, please. Are you really just doing this for the achievement? Click a door 5 times. Is that all that you think an achievement is worth? No, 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 no. I can't just give these merits away for such little effort. A measly 5 clicks. Now, suppose you were to click the door 20 times. I would say that's the kind of effort that warrants recognition.
No, czyli tak jak mówiłem, nie będzie aż tak łatwo, trzeba kliknąć 20 razy jeszcze. No Jezu, nie mógł powiedzieć trochę mniej.
I have to say I'm still not feeling the satisfaction of witnessing true effort for a noble cause. Perhaps 50 clicks will do it. Yes, almost certainly 50 clicks.
No to klikamy 50 jeszcze. Mam nadzieję, że nie trzeba aż 50, bo wcześniej nie kliknąłem 20 razy, ale na wypadek, gdy trzeba, no to troszeczkę poklikamy.
No, I'm still not feeling it.
O.
I want this achievement to have meant something. It has to be a true reward for valiant effort. I want to see some hustle, Stanley. I want to see commitment, a willingness to go all the way, no matter what the cost. Why don't you go put 20 clicks into door number 417?
<laughs> Jest 20 w 417. Teraz szukamy pokoju 417. Jest pokój 417. Żebym go nie przegapił. O, tu.
Oh, great. Now, go click a few times on door 437.
W tą rosną. Czy mi się wydaje? Nie. Tu jest.
Excellent. I think we're getting somewhere. Now, door 415. Let's give it 10 clicks or so.
Czyli będziemy po prostu biegali od drzwi do drzwi i klikali. No ale jest to, no, część gry, no bo tutaj, no, Stanley Parable to nie polega na tym, żeby, jak wiecie, przejść, tylko żeby zrobić wszystko. Wszystko, co się tylko da. I posłuchać tego.
Now, back to door number 437.
No. Jak się chce achievement, to <laughs> trzeba trochę pobiegać. Ja zazwyczaj nie robię achievementów, no ale w takiej grze jednak, jeżeli się da, no to.
Let's see. How about you click on, well, I don't know, the copy machine?
<laughs> O jest. Nie wiem, teraz trzeba znaleźć copy machine. Gdzie jest? Tu? Nie ma. Może mam w pokoju. Aha, pokój mój jest zamknięty. O, tu.
All right, back to room 417. I'm really feeling it now. I think we're getting somewhere.
<laughs> Okej. Tutaj.
Okay, now go climb on employee 419's desk.
Uuu, nie można O, pudełko.
Yes, this is great. You're putting it all on the line, Stanley. I like that. All right, let's keep it up. Go give me a few clicks on door 416.
Oj, nie wiem, gdzie jest. Nie chcę przejść po prostu za tamte drzwi, żeby później się okazało, że mi się zamkną za plecami. Nie pamiętam, czy one się zamykały tak. I wtedy będę musiał zaczynać jeszcze raz. Będę musiał znowu biegać po biurkach. Nie, żeby to było niefajne, ale. No, tutaj.
We've almost got it. Now the copy machine, do that one again.
<laughs> O Jezu. Zawsze mi się podoba, że jest tak mega podekscytowany ten narrator już w tym momencie.
Finish it off, Stanley. 5 clicks on door 43. Yes!
A, mam achievement.
We did it! Oh, wow. That felt amazing. Oh, you really earned it, Stanley. Nothing could hold you back. Yes, I'm very proud of how far we've come today. Just think, only a few minutes ago you believed an achievement was worth 5 little clicks. Really now, what were you thinking?
Dobra, tutaj skończę ten odcinek, to był taki mały bonus plus trochę mojego gadania, żebyście wiedzieli, dlaczego nie uploadowałem. Przeczytałem komentarz, są napisy i będą napisy. Jeżeli coś jeszcze macie, jakieś sugestie, no to piszcie. Myślę, że teraz zrobię Od razu po tym zrobię dwa filmiki, ten wrzucę, żeby się przekonwertował. Zrobię dwa filmiki, dwa zakończenia, zakończenie z windą. Pójdziemy, nie zaskoczymy, tylko pójdziemy dalej. Mniej więcej wiem, co się tam stanie, ale nie do końca. I wiem, że jest jakieś super zakończenie z linią, sprawdziłem, jak je dostać. Nie wiem dokładnie, co się stanie, więc je zrobimy. Więc na razie i do usłyszenia. Siema.